A wiecie, temat jest ciekawy. Parę dni temu, jest 20 grudnia, więc za parę dni obejrzycie sobie ten filmik. Natomiast zobaczyłem, że pani była prezes Towarzystwa Ochrony Zwierząt w Szczecinie, która odeszła w dyskusyjnych, że tak powiem, klimatach z tego towarzystwa, znaczy została poproszona, żeby już nie być panią prezes tego towarzystwa w Szczecinie, bodajże z siostrą założyły kawiarnię, kocią kawiarnię imienia Kota Gacka i fundację imienia Kota Gacka. Pani prezes, która teraz jakby jako behawiorystka, no bo jest z wykształcenia osobą, która no może się podawać za behawiorystę, no będzie prowadziła fundację Kota Gacka i będzie prowadziła kawiarnię, kocią kawiarnię, gdzie każdy, kto ma jakąkolwiek minimalną wiedzę na temat kotów, wie, że kocie kawiarnie to jest po prostu biznes na komforcie psychicznym i fizycznym naszych kocich podopiecznych. To jest ta sama kobieta, ta sama pani, która przez 8 czy 9 lat, jak Gacek żył na ulicy, potwierdzała i uważała, że kot Gacek nie może wrócić do domu, bo źle do tego domu, źle ten dom znosi. I za zgodą tej pani, jak była prezesem Towarzystwa Ochrony Zwierząt w Szczecinie, Gacek był utrzymywany na ulicy. Do momentu, kiedy nasza koleżanka z Tozu w Puławach, Klaudia, podjęła decyzję, że pojedzie po Gacka, a wraz jakby z nią nasz zespół mieliśmy pojechać, Gacka podjąć. I na dobę przed tym, jak zdecydowaliśmy się i poinformowaliśmy panią prezes, a wtedy prezes TOZ-u, że przyjedziemy po Gacka, Gacek z ulicy zniknął. Trafił do domu, nagle się nim zajęto, zapewniono mu dietetyka, zapewniono mu odchudzanie. Szkoda tylko, że tego kota przez 8 czy 9 czy 10 lat wcześniej nikt z ulicy nie podjął. Pozwalano mu żyć i po prostu cierpieć na ulicy. A w tym momencie ta pani chyba z siostrą, powtórzę chyba, bo tak wynikało z opisu na jednym z portali, na którym pani była prezes promowała swoją nową inicjatywę, czyli zarabianie i wyciskanie kasy z legendy o Gacku. Z tej legendy, którą na tej ulicy pomagała i utrzymywała do momentu, kiedy zauważyła, że no, ktoś się tym kotem zainteresował i no, chce odebrać tego zwierzaka z bezdomności. Tu nie chodzi o to, że ktoś ma problem z tym, że pani sobie założyła biznes. Każdy ma prawo sobie założyć biznes, tylko że to jest po prostu wyciskanie takiego ciśnięcie, że tak powiem, złotej kury, żeby znosiła dalej złote jajka, tylko dlatego, że się komuś nóżka powinęła. To jest bardzo ważne pytanie i myślę, że każdy powinien się tym pytaniem zainteresować. Czemu pani prezes przez 8 czy 9 lat, jak ten kot żył na ulicy, nie interesowała się i pomagała utrzymać tego kota na ulicy i dopiero jak ktoś się nim realnie zainteresował i zaoferował mu pomoc, to pani prezes uznała, że jednak warto go zabrać do domu i jak przez wiele lat wcześniej uważała, że ten kot nie poradzi sobie w domu, to nagle po tych 8 czy 9 czy 10 latach na ulicy nagle poradził sobie w domu. Każdy kot, każdy zdziczały kot domowy poradzi sobie w domu. Nie każdy będzie przytulakiem, nie każdy będzie misiakiem, nie każdy będzie idealnym kotem. Natomiast każdy kot domowy, bezdomny, zdziczały odnajdzie się w domu. Każdy kot powinien trafiać do domu. Żaden kot nie powinien być trzymany, utrzymywany na ulicy. Nie powinno się robić interesu na krzywdzie i na bezdomności kotów, jak zrobiło to kilkanaście osób w Szczecinie. No a teraz w kolejny sposób na legendzie i historii o kocie Gacku w Szczecinie powstaje fundacja i powstaje biznes kawiarniany, który dalej będzie zarabiał na krzywdzie kotów domowych. Kurczę, no, 10 lat kot żył na ulicy i nagle teraz udzielono mu pomocy i można dalej z niego wyciskać pieniądze. Mnie to dziwi, mnie to śmieszy. Każdy ma prawo mieć swoje odczucia i swoje zdanie. Jedni uważają, że pani prezes zrobiła wiele i została, że tak powiem, bohaterką. Niewiele osób wie, znaczy część osób wie, jest świadoma tego, że pani prezes ruszyła tyłek do tego tematu tylko wtedy, kiedy została powiadomiona przez koleżankę Klaudię Stos w Puławach, że jedzie i zamierza zapewnić kotu opiekę. A my już temu kotu chcieliśmy od właśnie dietetyka poprzez behawiorystę i tak dalej zapewnić pełną pomoc. I dopiero po naszej interwencji i groźbie, że kota zbierzemy z ulicy, nawet siłą, kot nagle znalazł miejsce w domu. Z czego ja bardzo, ale to bardzo się cieszę. Super, że Gacek znalazł dom, super, że schudł, super, że ma zapewnioną pomoc. Ale wyciskanie z tej krowy ostatnich kropelek mleka jest co najmniej moralnie dyskusyjne. I na tym to zostawię. Widzimy się w kolejnym filmiku.
I pamiętajcie, każdemu kotu należy się dom. Nie ulica, dom. Mówił dla Was Mieszko Eichelberger. Jestem zoopsychologiem i behawiorystą i jestem do Waszej dyspozycji.